You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye. We'll stick together.
Ostatnia szansa. Raz przez skipera, raz przy pomocy... Ja nie mogę zginąć normalnie w czystej klepie jeden na jeden. Nie mogę, po prostu. It's not fun.
Stick together. I can pick you up when you're
Pojedziemy go? Nie pojedziemy, kurde. O pierdolę, czy logać, czy nie? Gościu was jest chyba tam, nie wiem, z pięciuset. Weźcie od razu typów. Zastewy! Wchodzimy. Wchodzimy. Tak, wchodzimy. Uwaga. To coś od Janie Pawla. Czy ja żyję? Czy ja żyję? Czy żyję? Kogo nie ma, dobra. Gościa, jedziemy? Idziemy. Czemu ty się mnie boisz, kurwa, jesteś żelazny? Ja nic nie mówiłem. Te stewy ciągle tu łażą. Nie ma całego diaksowego. Enchantowane budki, no, no. Kurde, no miał szansę z nimi w ogóle. Zostawili mnie, poszli tamtego Steve'a raczej, który coś zwalił zbytnio. Nie wiem, co on tam próbował. O kurde, klepię. Kurwa, co to jest? I zdedałem, i elo. Siema. Kurwa mać. X D. Drewnem, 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 ziomu. Gościu, drewnem. Uhuhu. Panie Janie Pawle. Drugi. Logan! Moja ulubiona dzisiaj zabawa. Loganie. Tutaj, kurde. Stewę ginie. Coś miałeś dobrego, gościu. No, kobla. Wezmę. Nie mógł iść na spawna po prostu, czy coś. Ja pierdolę, wypierdalać ode mnie goście. Knokają się, zostawi.
Chyba odstawię. Tu je perełka. Nie mam mięska. Się boję tych gości tamtych teraz, to jest blisko, ale idę do niego. Jebać to. Ja chcę Minecraft potyczka, chodź tu. Minecraft potyczka. Dawaj, pokaż kto jest lepszy. Szmyszka przyszykowana. Makro na nie wiem ile mesów. Bo nie ogarniam tego. Bo nie gram na makro. Czy one click set. No czemu on ucieka? Gościu, my kurwa mamy równe szanse, tylko na Steve'u przyszły się klepać. Jebnie go, szkiet, dawaj, jebnij go. Zrób to, wiem, że chcesz. Kurde, nie ty przycisk, zawsze te, tak stanie, o, ziomek. Jak ty logniesz, to jesteś gówno. To na cave'a chcesz zagrać ze mną? Się nie da. On, on biegnie do swoich, zakład? Tam będzie jakiś typ. Ale kordy, ale kordy, mamy jednego typa. jeden v jeden by było równe. I co by było, jak było jeden v jeden? No nie. No gościu, kurwa, czym ty jesteś... Zjebany. Weź zrąb parkura czy coś. Mięsko skończy. Nie wiem, za wygrałem osiemset ranku. Nice. Gościu. Zero do ale kurwa, ja muszę zjeść mięso teraz. Ja pierdolę. Ja jadłem mięso przed chwilą. No i chuj, i kolega pewnie, nie? Oczywiście, że tak, koleżka. Wyjebany, kurde. Biegnę do kolegi, mam siedemset coś punktów, gram tylko na Steve, mam żadny set. Patrzcie, nic enchantowanego, nic, czysty żelazny set. Mora. Ranków on miał troszeczkę mniej ode mnie. Bez jaj, co to ma być za P V P? Czy na tym serwerze ktoś potrafi jeden na jeden? Tego deksowego dorwę. Ja go złożę. Ja albo on. On ma... Enchantowany? Czy ja jestem Steve? Nie. Pff, spierdalam. O, gościu. Jak mnie goni. Dostał strefkę i mnie goni. No trochę może lipa, jak mnie dogoni. Bo on mnie jednak hit z hitem, jest głupi, bo on szedł hit z hitem i mnie nie klepał. Zjadł mięsko, ok. Czy ryzykować z tym H P? Kurwa, tu się odpierdala, panie. Nie mogę na niego, bo jest cały. Dobra, odstawia. Kryciu. Goście. Jak tu jesteście, kurde, jacyś porąbani. Kryciu ma sześćset ranku.
A, lepszy, lepszy, kurwa, no. No nie wierzę. Dobra, idę na tego diaksowego, wkurzył mnie. Gościu, gdzie on jest? Gdzie ten gościu jest? Tu jesteś. Dawaj, jeszcze raz. Nice! Easy, kurwa. Pół serca. Ja pierdolę. Uciekł. Mam diaksowy miecz. Spierdalam stąd, paniek. Jo, jeba. A myślałem, że zginę szczerze. Myślałem, albo on, albo ja. Lepszy. Lepszy. Spierdalę tylko. Ode mnie wszyscy. Jeszcze sobie pójdę ładnie na spawna może. Pójść na pewniaka. Kurde. Ja już mam pół serca mniej. Kupisz szkielet. Całe życie. Co on zrobił? Cheater. Ale jest lepszy. Better player, frajerze. No i easy. I żelazo ma frajer. Co za śmieci. Czemu mi zawsze te śmieci daje? Ja nie ogarniam tej gry, naprawdę. Lepsze ity to kurwa zostawia. Uff, no serduszek, ziomek, mam dwa. Zaraz się wbiję w ciebie. Tam jest ich więcej? Tak, kurwa, dobrze, nie biegłem na niego. Jeba. Będą mnie gonić, ty. To nie ma seta? Ma. Nie, no nie ma sensu. Co? Co mnie klepnęło? Skąd on mnie klepnął? Co? Ja myślałem, że dostałem śnieżką, chciałem logać, patrzę kurwa P V P. Jak kurwa? On mnie klepnął z prawej strony. Że co? I tak typek mało dostał. To są czterdzieści jebany. I diaksowy miecz, no i jebać to.
What the fuck is that? On my own. On my own. I made it on my own.
Bez tego twojego seta, gościu. Prawda. Sprinta nie umiesz rzucić. No. Elo here. Co tu się od Janie Pawliło?
Nice. Ale typ musi być wkurzony, wyszedł sobie pewnie z kryjówki. Cały secik sobie miał. A tu kappa. Ale no, ProfSJonalista wraca do gry, no.
We'll forever be free. I've seen things you'll never believe. And you know I'm here on my own, a long way from home. It's where I'm
Jakaś gildia pewnie, on. Roślina zenchantowana, ja na ciebie nie idę, prot jedynką wygrasz na stówę. Pierdalaj. Nie, to jest enchantowany, jeszcze masz fajerkę może jakimś cudem. Spieprzaj stąd, gościu. No ja myślę. Nie będę się z tobą klepał, nie. Z tobą ja owszem. I czemu on zawsze odwróci w tą zasraną stronę? Chuj, z jego typ pewnie. No chuj. X kurwa D. Zostaw mnie, ziomuś, czym ty mnie klepiesz? Dobrze, Steve. Wiesz se, Steve. Ja go zajebał chyba na hita, nie wiem, co się stało. Rank mi wrócił. Fajnie. Lubię tą grę. Jebany Steve. Nie odpuści. Bijemy go. Bijemy, kurwa. Gościu! Darłeś nie z tą osobą. Tak jest. Lepszy parkour. Już przy ogonie chyba, wiesz? No kurwa, please. Nie skoczę na to. Zjeb coś. No nie. Gościu, nie lubię mi tylko. Wywalamy, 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 bo to jest... Co miał? Prot jeden, nice. Prot jeden. Mieczek co miał? Sharpness dwa, osiem, pięć, ata. Co za debil. Lepszym mieczem przegrał. To za debil, no. Debil. On na Pandorę ma... Coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego, coś... Skurwiałe zombie, jaki damage to ma. Stewki, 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 Stewki. Say what? Że miałem sharpa dwójkę. Ja nie wierzę w to.
Szranku, straciłem dziewięćset, cholera, pięćdziesiąt prawie, mam pięćset. Jebany. Niedobrze. Niedobrze, nie pykło. Nie no, ty, on miał klucz. Easy, kurwa, nine tagi. Jebany. Się cieszyłem na jego wieści, czy miał klucze. Co tu miał? Personal tagi dla nie no, ale się Steve jakiś rzuci. Jedziemy dalej. Zwalił trochę, prawie mu się udało, jak nie miałem. Steve jebany. Ty on lata? To kurwa. A, porobiony. Skampiłem na typa pod krzaczkami. Czy ja go chcę dorwać? Nie odwracaj się, błagam. Nie dzisiaj. <laughs> Haha, nie wierzę. Dobra, na niego skampię. Jestem tego święcie przekonany. Gościu. Ja tu kampię. Patrzę się. Steve Wongo. Już myślę, że mam pół serca. Tak przybiegł. Steve za free. Co mam jeszcze ten weapon. What? Say what? I typ miał zdeczka zaskoczenia. Robi specjalnie cię wala na bok. Jak coś. Żeby ten, bo za dużo typa będzie się logować na spawnie, to nie będzie może gdzie wypierdalać tamten sektor po prostu. O kurwa. Gościu! Ktoś mnie klepie, nie wiem co! Kurwa, ten spawn, idziesz ukośnik spawn, teleportujesz się i gówno widzisz, jak z... Porobieni, ile tu ich jest? To jest... Kurwa, pust... No zginąłem. Ja pierdolę! Pan spawn. I straciłem diaksowy miecz.
Wbi- Wbiłem na i zginąłem.
Jebać tą grę jeszcze. Jak to będzie? O, elo.
O typ!
Enchantowany. Tylko że jak on jest murzyn, ty kurwa. Ja sklepałem enchantowanego ostatnio.
Chodź tu, murzynie pierdolony.
Gościu. On do swojej biegnie, coś czuję. Że nie.
Coś logam, przecież nie widzę, kiedy jest ten...
Że nie mam.
Tego paska.
Tak, go nie dogonimy, to jest pewne, jak trzy plus. Chyba. O kurde. To lato.
Muszę knoknąć.
Steve top. Tylko jestem daleko trochę. O, zamykam go. A jednak nie, żartowałem.
Knoknie jak możesz.
Jestem przy tobą.
Nie, nie mogę cię klepnąć. Idę.
Coś klepie przy... Ej, typ po lewej, Steve, lognął.
Lognę.
Ej, też Steve tam po lewej. Czy on też lognął? Nie, jest tu.
Nie jest. Dawaj go. Nice. No miał tak mało ranku, ja dostał trzy punkty do niego. Dostaję po trzy punkty za typy.
Już go widzę.
No już nie. Patrz typek.
Czy że... Naszej koksu za typek.
Dawaj go, kurwa. Gościu. A, tam były próbne tak się. Trzeba mieć farta. Ja pierdolę logę.
Ej, typ! Ginę, chuj kurde.
Takie za dużo. Że mam. Kurwa, logam jebany pająk pierdolony mnie klepnął do tyłu. Ty. Dobra, jak jest dwóch, spierdala. Chciałem go klepać, patrzę, drugi pod ziemią gdzieś. Gonią mnie Steve z daleka. <laughs> Jak to wygląda? Tak śmieszne, jak te typy tak z chuj, że są daleko, kilometr, gonią cię Steve. Do końca, jeszcze klokają. Że lognę. Gonili mnie przez tysiąc kratek, chyba im się opłacało. Tak daleko, nie wiem. Ledwo ich było widać z tyłu, ale gonią mnie Steve. Na pewno mnie dogonią. Tysiąc sekund.
Idę kogoś klepać siekierą i chuj.
No.
Kurwa.
Teraz się sklep. Ile typów było? Gościu. W bloku tysiąc. Full diaksowy. Gościu, pita. Pierdolę. Stopki typek chyba. Pewno topkę tysiąc dwieście siedemnaście ran.
Jeszcze jebana dżungla!
Dobra, może zginę przypadkiem. Serek, dawaj.
Tak denerwuje.
Czemu lognął to? Kurwa, Steve! O, pierdolę. Cały żelazny, na żelaznego, on loga. Chodzi. Powiedz, to jest normalne. Pierdolę, jak te Steve logałem, to na cały dzień chyba. Steve jest.
Those days, salt on my lips in the games we play. Gonna do my best.
Patrz na fit, tak, easy. Wrąb się, wrąb się, jeszcze jeden. Peter Player, czterech się ścisnąłem. Ale się jednak postanowił klepać, no. Blisko. Tak, stój. Najsik. Najsik, kochany. Tak się robi Steve'ów. Gościu, tu idę sklepać. siedemset ranku. Steve Longo.
No bez sensu, a. Klepnąłem go, ale skoczył w lawę i chuj, nie dostałem ranku za niego. Czy dostałem? Nie wiem, dziewięćset pięćdziesiąt pięć może dostałem. A, mam może, bo ja mam wyłączone ten. Powiadomienie, dobra, mniejsza. T B Mongo znowu mnie nie widzi. Odwrócił się. Milimetr, kurde. Blognął mi w trakcie, siedemset dwadzieścia trzy ranku jeszcze.
A to bait. Koń żelazny cały.
No. Kopał z tego. Będę musiał kopać na ryj. Błagam nie diaksowy, błagam nie diaksowy. Chcecie login? Kopuję na ryj. Kopuję się na ryj. Gościu, mam cię, ty miał trochę ranku. Elo, here. O kurwa, coś mnie goni. Cały encantowany. Trwa walka z tym typem jeszcze, kurwa. Uryj, prof, uryj. Nie mam diaksowe enchantowanie, mam z nim szans. Logam za chwilę. Głupi Stef, że dam ci rank jakikolwiek. Gościu, nic. Nie ma. Ani kurde. Jebanego punktu nie dostaniesz ode mnie. Ty Hania mnie goni, pierdalam. No, wskakuj mi w ręce i tak zginiesz. To ty w ogóle sprinta nie umie trzymać. To wrzucił sprinta, co się dzieje. Chyba dwa, on nie ma tego, by też sprinta, czy co? P R N, P N. Coś coś. Jakiś kurwa uniki on robi, lewo, prawo. O, zjebał sprinta. Jeszcze jeden hit. Jakiego knoka on dostał, chuj tu chodzi. Dał się zabić. Stanął przede mną, spojrzał się mi w ryj. Takie, kończę to życie.
Koło ciebie.
Modiaksowy, dojadę go? Chyba dojadę.
Ja mi przy pierwszy źle ten. Dwa daty urodzenia i muszę dać.
Typek na hita.
Jakiś adres.
Typek na hita osiemset ranku, no gościu! Nie możesz mi spierdolić teraz. Logno, kurwa. Nie, ja na niego czekam. O, jest tu. Co on tu robi? Co? Co on... A, dobra. Poszedłem trochę w prawo. Dobra, ja to cię czekam, Steve, żeś wiedział. O, już kolega przyszedł. Chodź tu, ziomek.
Już czas strefę. Ja czekam na twojego koleżkę, kurwa. Kurwa, ta woda mi przeszkadza seryjnie. Banda Steve'ków jedzie na resorach. Gościu, gościu. No kurwa, jakie on ma lagi. Steve pierdolony. Jak ja go dogonić? Co to jest? Żeby się tepnąć sto kratek. Goni Steve'ów innych. Jebo jakiegoś Steve'a. Ja go gonię. osiemset trzydzieści pięć ranku, no please. Więcej niż tamten, kurwa. Zjeb to. A pierdo, kolejny mi ucieknie przez te lagi jakieś tępe. Ale teraz on ma. Frajer. No wyjeb się czy coś. Mięsko skończy, no i logno, kurwa. Pierdolę z tą grą. Kurwa, gościu. Czemu ty spierdalasz? O, pierdolę, czekam na tego osiemset ranku. Frajerze. Kurwa, każdy się ze mną klepie i zaraz zostaje w pizdę i spierdala. Czy diaksowy miecz ma, czy nie? O kurwa. Przyszli koledzy pomóc. Jebany cwele, no kurwa. Co mi zrobisz? No skoczysz mi do ryja. Gdyby nie dwóch, dwóch żeleźniaków, to bym cię typie sklepo. Gówno jebane, tylko w pięciu umiem.